Witajcie. Dzisiaj na warsztacie mam do naprawy wentylator dachowy Harmann Rooftec dwa myślnik dwieście osiemdziesiąt łamane na trzy tysiące sto S. Jest to wentylator dachowy przeznaczony dla gastronomii, dla wyciągów z okapów. Żeby się do niego dostać, mamy tutaj obudowę, która jest w całości prawie że nitowana. Musimy się tych nitów wszystkich pozbyć. Następnie tutaj, tak jak widzicie, jest sporo tego osadu, y, tłuszczu, którego będziemy musieli zeskrobać szpachelką, a następnie, y, wyczyścić tą obudowę acetonem. Jest to dosyć czasochłonne z uwagi na tak duże zabrudzenia. I mamy ten nasz wentylator. Y, objawem jest, y, było wy-, y, wyłączanie się bezpiecznika nadmiarowo prądowego. Po wejściu na dach i odsłonięciu wentylatora okazało się, że turbina stoi całkowicie w miejscu, więc prawdopodobnie albo zatarł się silnik, któryś z łożysk, albo doszło też do spalenia uzwojeń. Żeby to stwierdzić, musimy niestety rozmontować praktycznie cały wentylator. Inaczej nie da się do niego dostać, ponieważ jest on tak dosyć pieczołowicie zabezpieczony, aby silnik nie miał kontaktu z tym, co jest wyciągane. Od góry niestety nie udało mi się do niego dostać. Muszę najpierw ściągnąć turbinę i rozpocząć dalsze roznitowywanie tej misternie złożonej obudowy. No zaraz zobaczymy, co dalej się będzie działo. Problem oczywiście ze ściągnięciem turbiny jest znaczny. Musiałem usunąć tutaj zalegające złogi tego tłuszczu. No i będziemy próbować ściągnąć go. Nalałem troszeczkę środka penetrującego W czterdzieści. Powoli coś ruszyło. Mam nadzieję, że mój ściągacz wytrzyma i uda mi się zdemontować tutaj tą turbinę. Ok, przystępuję dalej do pracy i zobaczymy, co będzie dalej. Ok, jak widzicie, po zdjęciu wirnika, co szło dosyć ciężko, tutaj tą klapę całą musieliśmy roznitować wszystkie nity. Kilkanaście nitów. Pokazuje nam się tutaj już wał silnika z jego korpusem. Ta cała obudowa tutaj zewnętrzna z tymi wlotami powietrza do chłodzenia za chwileczkę nam zejdzie, tylko musimy najpierw odłączyć silnik tutaj od rozłącznika. Jeżeli to zrobimy, za chwilę to sobie przewrócę na drugą stronę. Zejdzie nam ta cała obudowa. Będziemy mogli roznitować tutaj prawdopodobnie Też są nity po bokach trzymające tutaj to tutaj ten, ten, ten uchwyt, tą całą platerę tutaj od silnika, jego mocowania. Odkręcimy śruby, no i zobaczymy, co dalej będzie widać, jaka, jaki będzie dalszy tutaj postęp. No na razie powiedzmy, że wszystko wygląda dobrze, ale silnik stoi w miejscu, no więc albo nam coś wpadło do środka, co raczej jest mało możliwe. Obstawiałbym yy, zatarte łożyska. Zobaczymy, czy uda się to zrobić. Ok, tak jak widzicie, udało mi się tutaj dostać do tego wszystkiego. Tutaj mamy tą obudowę, która yy, była tutaj we wnętrzu. Tutaj. Żeby to zacząć yy, otwierać, musiałem odłączyć silnik od rozłącznika, który znajduje się tutaj z boku. Wtedy wyciągnąłem przewód, no i całość z tą tutaj yy, flanszą, na której był zamontowany silnik, nam wyszło. Mamy ten silnik, jest to yy, silnik kołnierzowy o, tak jak widzicie, taki dłuższym wale, jednofazowy. Tutaj mamy schowany kondensator, puszka przyłączeniowa i już widzimy tutaj coś brzydkiego nam się tutaj pokazuje, taki brzydki nalot. Yy, silnik dostał takiej temperatury, że tak jak widzicie, tutaj cała ta puszka przyłączeniowa yy, jest stopiona. Tutaj też widać yy, oznaki no, nieprzyjemnego tutaj, nieprzyjemnej usterki. No a co było przyczyną? Przyczyną był brud. Te dziurki, które widzicie, no to ja już zrobiłem akurat, bo myślałem, że to jest jakiś filtr, ale ewidentnie po prostu zabrakło chłodzenia tego silnika i za chwilę go będę otwierać i zobaczymy, czy spaliło się uzwojenie, yy, czy po prostu się przegrzał. No ale po tym, co tutaj widzę, po tych tutaj, to akurat może być nalot z brudu podgrzanego. Yy, puszka spalona. Ciężko stwierdzić. Zapach jest dosyć nieprzyjemny z tego silnika. Yy, obstawiam, że no, mogło się spalić uzwojenie. No i teraz y, zobaczymy, czy uda się dostać nowy taki silnik. Oczywiście przezwojenie też wchodzi w grę, ale y, wszystko zależy od tego, jak duże są uszkodzenia w środku. No i y, z klientem będziemy podejmować decyzję, czy wymieniamy silnik i reanimujemy ten wentylator, no czy będzie trzeba kupić nowy wentylator. Wszystko się okaże. A jaka oczywiście była przyczyna? No bo mamy tak, yy, brak chłodzenia, czyli powinno zadziałać zabezpieczenie termiczne. No, być może z nim też jest coś nie tak, albo był to zbyt mały prąd yy, wyzwolenia, yy, źle dobrane zabezpieczenie lub coś innego i dlatego właśnie yy, doszło do tak poważnego uszkodzenia.
Ok, udało mi się rozebrać silnik. Niestety okazuje się, że silnik jest spalony. To znaczy uzwojenie nie ma przerwy, ale bardzo mocno się rozgrzał ten silnik. Musiałem troszeczkę użyć niestety siły, żeby go otworzyć, ponieważ był tak zapieczony, śrub nie dało się odkręcić, trzeba było je niestety rozciąć. I wylała się jakaś izolacja, która tutaj była w środku, prawdopodobnie żywica, którą ten silnik był tam zrobiony. Już Wam pokazuję, jak to wygląda. Korpus tutaj, ten kołnierz też dosyć ciężko schodził. Widzimy tutaj łożysko jest przegrzane, brązowe, nawet troszeczkę w niektórych miejscach już ma takie inne odcienie, nawet pod fiolet podchodzące, więc naprawdę była tutaj wysoka temperatura. Będzie z pewnością do wymiany, ponieważ się o, dosyć zacina. No i tak wygląda tutaj wnętrze. Widzimy, że taśma tutaj i sznurki na uzwojeniach są bardzo mocno tutaj o, naruszone. To wszystko tutaj odchodzi. Tego bałaganu tutaj było jeszcze więcej. No i cóż powiedzieć więcej. No, zobaczymy, co powie majster od przewijania silników. Czy uda się go uratować? Myślę, że tak. Nie ma tutaj jakichś poważniejszych uszkodzeń. Jeżeli po wyjęciu wirnika, wymianie łożysk i przeczyszczeniu tutaj tej całości wszystko będzie się swobodnie obracać, to nic nie będzie stanowiło problemu, aby wyrzucić całe to stare uzwojenie, włożyć nowe, podłączyć, złożyć cały silnik, skręcić go i myślę, że posłuży kolejne lata. Ważne oczywiście dla użytkowników tej instalacji, tego wentylatora, żeby raz w roku, a może raz na dwa lata, w zależności od tego, jakie występują warunki wokoło tego wszystkiego, dokonać otwarcia komory wentylatora, no i oczyszczenie tej górnej kratki, pod którą znajduje się wentylator. Dziękuję bardzo za obejrzenie mojego filmu. Zapraszam Was do subskrypcji kanału, kliknięcia w dzwoneczek, który powiadomi Was o nowych filmach i do zobaczenia w kolejnym materiale.